Siemano, śmietnikowo-śnieżny raj czterdzieści osiem. Co ludzie wyrzucają do śmieci? Przekonajcie się razem z nami. To jest istne szaleństwo, co my znajdujemy. Kolejne buty. Nowe, totalnie nowe, zobaczcie. trzydzieści osiem. Karton do... O! Karton do zajrzenia. Skarby są.
No, coś się tam.
Powoli. Otwieramy, zobacz.
No jakieś ładne talerze widzę. W oddali.
Oj, pęknięty. Jeden. Lublana. Trzeci cały. Miseczki, pół miski. Ludzie, no, to ludzie, to ludzie wyrzucają do śmieci.
Flaczar, flaczarki tak zwane.
Cały.
Ładne, ładne. To też porcelana chyba. U.
U. Oj, by mi wyleciał. Wawel.
Ostrożnie.
No. I to.
Ostrożna.
I to zabieramy.
A tamto co to jest?
Przykrywka do czegoś. Pewnie na głowę. Ale na tym nie koniec. Steamer, myślałem, że streamer. No, na to też przyjdzie pora. Kto wie, co to jest, widzowie? Panie i panowie, piszcie w komentarzach. Do czego to służy? A to? Do czego służy?
O, to jest. To jest.
No, Gang Olsena. Jak zawsze nie wie. Ja tu wymowałem jakieś tajemnicze rzeczy, a tam zegarek wyleciał. O, ludzie. Uszkodzony zegarek. Perfekt. O! Patrzcie, widzowie. Zobaczcie.
O, fajna lampka.
Jaka cudna lampka.
Żaróweczkę.
No. Dobra, to jakiś inhalator już jest. Od astmy czy od czego. O!
A, to jakoś
Co to za dżentelmen i księżniczka? Proszę bardzo.
z kwiatami, z kwiatami.
No, miłość od urodzenia.
Wręczam, wręczamy kwiatki.
Talerzyki. No to wyjmujemy. Zajączek. No to odkrywamy dla was, co ten worek ma w sobie ciekawego. Ojej.
O, mądra sowa.
O.
Aniołek? Idziesz z nami. Co tu mamy? Drzewko szczęścia. Oby wam i nam dopisywało. Jest Bobasek, chcę zadzwonić do swojej mamy, ale już jesteś uwolniony, więc nie musisz. A to jak się nazywa? No, Jensen.
Nie wiem, nie oglądałem takich bajek. Jakaś gąska.
<laughs> Balbinka.
Balbinka.
Dobra, trzeba trochę posolić, żeby były skarby przyprawione. Następny z ładną różą.
To jakiś zajączek.
Jaki zajączek to misio.
Tak? Baranek w wielkanocnym stroju.
Wesołego alleluja. Świecznik ozdobny. Różne cuda mogą się znajdować w workach na śmieci.
Mhm.
Cały bagaż skarbów. Lecimy na kolejny kontener. Panie i panowie, drodzy widzowie, lecimy z tematem. Krówka do wyciągnięcia.
Zamykany z banuszek. Nie wiem.
Mu... Czas zająć się tym kontenerem. Strefa zabawek, zobacz.
Co to jest?
Tyranozaur. Co? Park Jurajski na śmietniku.
Ładnie chodzi, zobacz.
To może go tak zostawimy.
Zobacz, jak ładnie.
Uuu.
Wyłącz go.
On jest zdziwiony. Co tu się dzieje?
Wyłącz, wyłącz go.
Czekaj, niech sobie pochodzi. To również zabieramy. I mikrofon tak samo. Złote usta. Chcesz coś powiedzieć? Ojej. Co on ze sobą trzyma? Hej, Ken. Spokojnie.
Już puścił.
Jeszcze nie. Pora odlecieć na kolejny śmietnik.
Patrzcie. Kartridże. Kto grał w Pegasusa? Ręka do góry. Mario pięćset in jeden. Chociaż gry cztery in jeden były luksusowe. Czekajcie, bo ja wyjmuję pieniądze. Dokładnie dwieście złotych. No to patrzymy, bo ludzie znowu zaczęli wyrzucać zabawki takie piękne na śmietnik.
Yy, jak on się zwie?
Nie interesuj się.
Renifer?
Miniaturka na święta. No to przyszykujcie się na skarby. Pyk. Plecak. Następny plecaczek. Vans. Gang Olsena, łowcy skarbów, idą na kolejny śmietnikowy przystanek. Wyciągamy szklaneczkę. O, najlepsza babcia. Kufel jest zbity. Leki nie, nie zabieramy. Leki, no no. Mamy filiżankę. W ładne kwiatki.
Do, do kafe. Co to jest? Brylanty na tych butach?
Nie, chyba.
<laughs>
Co? No, także widzowie, fej, fadodom, no. Weźmiemy, nie? Panie, zabieramy. A jak?
A jak, tak, tak.
Zaglądamy również do kartonów, a jakże? O, słyszysz ten brzęk? Brzdęk, brzdęk. Dajesz porcelana, wychodź.
O, pokaż te ładne żarówki.
No, takie dosyć nietypowe.
Tylko nie ciąg za yy, mocno, żeby nie uszkodzić.
Przydało się sprawdzić i zapalić, nie? Dobra, baterie włożone, patrzymy na efekt. Wow. No, piękny nastrój świąteczny powoli będzie nadchodzić. Znowu powtarza się sytuacja, że zabawki zostały wyrzucone do kontenera. Bez baterii, ale my mamy oczywiście baterię i sprawdzamy od razu na żywo. Ostatnia bateria włożona w innym śmietniku. No, światełka się palą. Ale do re mi fa sol la niestety nie. Jensen, podążaj za mną, bo ja już widzę spoko maskotkę. Tak? O, misio! Miś szatek. Widziałeś? Od Jasia Fasoli. Trzeba to ratować. Coś pięknego.
Zajączek.
O, plecaczek. Mikołaj. Widzisz, teraz będziesz mógł rozdawać prezenty.
Reniferek. O, ile tych zabawek.
Kolejny zajączek. Widzicie, co ludzie wyrzucają do śmieci? No. Mini torba.
Kolejny ratowany z kontenera. Dziękuję. Nie ma za co. Zebra.
O,
Była ratowana papuga Fortuna. Wy też jesteście. Dzięki.
ale wystraszona. A ten jest ładny.
Misio, dajesz.
<laughs> Na górę.
Wszystkie maskotki, wszystkie pluszaki. Trzeba jej dawać drugie życie. Ty też.
Malwinka.
Fuck, fuck. Ty również. Każdy schemat pokażemy. Nie będziemy przerywać. Zaraz. No, wszystko w kontenerze było. Normalnie. Co nie, misio? No, a to wszystko zostało wrzucone do tego pojemnika. Chyba lepiej niż do kontenera, prawda? Po zabawkach mamy kolejny worek. Bardziej dostępny. Od ręki. O, Mikołaj zapala świeczkę. Zobacz, zobacz, coraz ciekawsze rzeczy.
No dokopałeś się, co?
Do koguta.
Kogucik.
Ciekawie tak wyjmować, nie? Rzeczy z worka. Im bardziej głębiej sięgasz, tym coraz ciekawsze rzeczy wyjmujesz. I to wszystko z wami, razem. Super.
Gniazdo dla ptaszków.
No właśnie.
Może jakaś kokoszka się będzie do tego koguta, nie?
Zobacz. Patrzcie. Widzowie kochani.
Koszyk kwiatów.
Torba papierowa czeka. My z wami lecimy ją zobaczyć. Puste?
Oj, czeka.
A jest.
O, jest. Porcelanka.
O, Lublana. Miniaturki. Takie delikatne.
Ale miniaturki fajnie też wyglądają nieraz, nie?
Mhm. No. No ważne, że na widoku zostawione, nie? Znaleźliśmy się w konkretnym miejscu. Domek.
Dla lalek.
Może być?
To podświetlane chyba jest. Nie?
A żeby było urozmaicenie totalne. Rakietki.
To może zagramy na rozgrzewkę.
W kontenerze do szkła.
Musi szef sprawdzić, a ja, ja jestem szewcem z zawodu.
Graceland. Buty. No złe nie są.
Proszę?
Złe nie są. No. Mikser P R L. Również na śmietniku.
Działa?
Działa. Wow, chyba to nie dla nas gra. Za bardzo wymagająca. Haha.
Yy,
No dajesz. Norek.
ja nie jestem dzieciak. Dzieciak jest bardzo spostrzegawczy.
A ja nie jestem Bier Biergenstrup, proszę pana.
Nie widzę tu tego takiego wyjścia.
<laughs> Trafisz teraz czy nie?
To jak, nie, jak tak.
No to dajesz.
O.
O, no i to jest właśnie gang Olsena. I jednak ktoś potrafi.
A kółeczko też. Dobra, kółeczko trochę większe.
Oj, dobra, dobra. Dobra, butelki zwrotne widzę. Wyjmujemy. No tak na oko będzie ich ponad dziesięć. A to co, witamy. Jensen zaprezentował Żylandor.
Żarówki wkręcamy, podłączamy i świecimy, nie?
Resorak. Resorak. Po jaką przyczepność?
No to jest wyścigowy. Kto to jeździł nim? Kubica?
Nie no, tak nie może być, że na śmietniku będzie Polska. No, przejdźmy na ty, Polska. Z widzami jesteśmy nie tylko na ty. Jesteśmy, jesteśmy śmietnikowa rodzina. Dobra, do, dochodzimy do tego, do takiego momentu, aby z wami na żywo, jak zawsze, zajrzeć do kartonu.
Męskie są. Męskie. Męskie.
No i to jest taki efekt. Widzisz, jak dobrze się żyje w Polsce. Telewizory Q L E D siedemdziesiąt pięć cali. Właśnie został zakupiony. Co prawda zostawiony został tylko pudełko, ale może za rok, za dwa zostanie wyrzucone i kupione nowe. O, nie tylko telewizory, bo jest jeszcze bateria.
No właśnie.
No właśnie, no to wyjmujemy.
Pasuje wyciągnąć.
I do złomu ją. A ja. Kontener przechylony,
I towar?
zaorany. O, są nawet gumofilce. W sam raz na zimową porę. Pewnie Esta zostawił. Pan Leszek.
Pewno tak.
Bajkową scenerią zapraszamy na kolejny śmietnikowy raj. Tam również będzie się działo.